Z wami. A więc niewątpliwie powiecie, że jestem żarłokiem i pijakiem, przyjacielem celników i grzeszników.
No doubt you'll say I'm a glutton and a drunkard, friend of the tax collectors and the sinners. <laughs> Rabbi, you do us an injustice.
Rabi, jesteś wobec nas niesprawiedliwy.
We respect your achievements, and we understand their importance.
Szanujemy twoje nauki i rozumiemy ich znaczenie.
But to what extent are you prepared to accept our laws?
Ale czy ty jesteś gotowy szanować nasze prawa?
We hear that you heal the sick on the Sabbath.
Słyszeliśmy, że w dzień szabatu uzdrawiałeś chorych.
Do you want our people not to rest on the Sabbath?
Czy chcesz, by nasz lud nie odpoczywał w szabat?
If one of you had a sheep and it fell into a pit on the Sabbath day, wouldn't you go and get it out?
Gdyby ktoś z was miał owcę, która wpadłaby do dołu w szabat, czy nie pośpieszyłby jej wyciągnąć?
But God made the Sabbath for man, not man for the Sabbath.
Bóg stworzył szabat dla człowieka, a nie człowieka dla szabatu.
We understand that.
My to rozumiemy.
We understand what you're trying to say.
Rozumiemy, co starasz się powiedzieć.
But is it not confusing to the other people?
Ale czy dla innych nie jest to mylące?
We live by the law.
Żyjemy wedle prawa.
If we accept the law to be ruled by exceptions, then we are lost.
Jeśli zgodzimy się, by prawem rządziły wyjątki, będziemy zgubieni.
Today, if it hadn't been for the severity that we learned from Moses, we would not have our laws.
Gdybyśmy surowo nie przestrzegali nauk Mojżesza, dzisiaj nie mielibyśmy już naszego prawa.
We would not even be a people now.
Niczego. Nie bylibyśmy już nawet ludźmi.
But it is the excessive tolerance, the lack of rigidity in your teachings that resist us feel that this is a real danger.
Otóż ta nadmierna tolerancja, brak surowości w twoich naukach sprawiają, że uważamy je za prawdziwie groźne.
The law gives me security.
Prawo daje mi poczucie bezpieczeństwa, jest przewodnikiem na drodze życia, miarą, wedle której oceniam, kto ma rację, a kto się myli.
It's a guide to my whole way of life. A measure for judging this man is right, this man is wrong.
And you should not judge.
Nie powinieneś sądzić.
But you, as a son of Israel, know that we were chosen by God from all mankind to be the holy nation, and for this he gave us our law, the Torah, which is the law of life.
Przecież jako syn Izraela wiesz, że zostaliśmy wybrani przez Boga spośród ludów ziemi, aby być z ludem Jemu poświęconym. Dlatego Bóg dał nam prawo, Torę, która jest zasadą życia.
And we have to separate ourselves from sinners and be pure and just.
Musimy się odżegnywać od grzeszników, być czyści i sprawiedliwi.
But who is just in the eyes of the Lord?
Lecz któż jest sprawiedliwy w oczach Pana?
What is the heart of the law?
Co jest sercem prawa?
Hear, O Israel, thou shalt love the Lord thy God with all thy heart, with all thy soul, with all thy strength.
Słuchaj, o Izraelu. Będziesz miłował Pana Boga swego całym swym sercem, całą swą duszą, ze wszystkich swych sił.
This is the greatest commandment.
To jest największe przykazanie.
You said well.
Słusznie powiedziałeś.
You're not far from the kingdom of God, Joseph of Arimathea.
Nie jesteś daleki od Królestwa Bożego, Józefie z Arymatei.
But there is another commandment, no less great.
Ale mamy drugie podobne do tego przykazanie, nie mniej wielkie.
You must love your neighbor as yourself.
Będziesz miłował swego bliźniego jak siebie samego. Lecz kto jest moim bliźnim? Zatrzymajcie ją. Nie może wejść. To nie miejsce dla takich jak ty. Co się dzieje? To nierządnica, grzeszna kobieta. Co ona robi? Ona go kala swym dotykiem. To nie miejsce dla ciebie, kobieto. Wyjdź stąd szybko.
Simon, sit down.
Usiądź, Szymonie. Ale rabi, wiesz, jakiego rodzaju to kobieta.
You know what kind of a woman this is. Simon, please.
Szymonie, proszę.
Simon,
Szymonie,
when I came into your house, you didn't pour water on my feet.
przyszedłem do twego domu, ale nie obmyłeś mi stóp wodą, nie ucałowałeś na powitanie, ani nie namaściłeś mej głowy olejem.
Kiss me in greeting or anoint my head. She has washed my feet with her tears
Ona zaś obmyła moje stopy łzami
and dried them with her hair
i osuszyła włosami
and anointed them.
i namaściła je.
Daughter,
Córko,
your sins,
twoje grzechy,
and I know
a wiem, że jest ich wiele,
are forgiven because of the greatness of your love.
są odpuszczone, ponieważ wielkie jest twoje umiłowanie. To niedorzeczność, tylko Bóg może odpuszczać grzechy.
Your faith has saved you.
Twoja wiara cię ocaliła.
Go
Idź
and sin no more.
i nie grzesz więcej.
Daughter,
Córko,
take this ointment
weź ten olej
and keep it for my burial.
i zachowaj na dzień mego pogrzebu.
Go in peace.
Odejdź w pokoju.